Hej, cześć, siemanko, jestem Drasler i witam was w szóstym odcinku z serii Twierdzy Krzyżowiec Szlaku Sokoła. Dzisiaj zrobimy sobie misję szóstą. Chyba to przed chwilą powiedziałem, no sorry, zakręcony jestem, może tak być. Nagrywam to w ogóle drugi raz, tutaj widzicie, że już trzy misje zrobiłem. Ale teraz nagrywam drugi raz to samo, gdyż tam jeden z kolegów w komentarzach napisał, żebym zwiększył bitrate. Potem się rozmywa, jak ruszam i... No, to prawda, dziękuję za spostrzeżenie. Właśnie to zrobiłem, przetestowałem parę razy i myślę, że już tak nie będzie widać. No, raczej nie powinno. Jakbyś, jakby jeszcze było coś widać, no to napiszcie w komentarzach. I tyle. Dlatego zaczynamy sobie jeszcze raz tą misję. E, gramy z dwoma sułtanami przeciwko wartownikowi i paru innych kolegach.
Twoja popularność spada.
Aha, zapomniałem sobie od tego, od razu tego zrobić.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Więcej. Na szeryfa tutaj mamy szeryfa, tak? Ale w poprzedniej gierce, Boże święty, co się stało, to też jest niesamowite.
Spichlerz nie istnieje. Możesz na nas liczyć.
Sułtan zabił kuźwa tego, Filipa. Ja byłem aż kurde
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
zszokowany po tym, co się stało.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Więcej sobie zrobimy tego. Tutaj mogę jakoś lepiej to ustawić? A chyba nie. Dobra.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Okej, cztery może być. Tutaj sobie damy wieżyczkę, bo od czasu do czasu mi to sułtan będzie atakować. I fajnie by było jakby... Może nie sułtan, szeryf, co ja gadam. On ten sam zamek buduje? Chyba inny niż poprzednio. Raczej na pewno. To dobra, zobaczymy, co to będzie. Robimy sobie od razu trochę kuszników. Na pewno się przyda. Przydadzą.
Kmieć jest już w drodze.
No dobra, tutaj od razu o, drewno potrzebuję, no to poczekam, aż będzie. No tak szybko nie będzie atakował na pewno. A raczej żaden z tych botów, bo ile mają? cztery tysiące mieli. No to raczej... Czekaj, tu sobie zmniejszę głośność. Szybko na pewno nie będą atakować. To jest
Jesteśmy atakowani.
dobre. No tutaj kuźwa nie atakują.
Albo ten sam zamek? No nie, ten sam chyba, taki jakiś taki, taki dziwny. Taki inny. No, tam sobie szeryf będzie się rozbudowywał.
Potrzeba drewna.
Okej, drewno, tutaj damy tak.
Kmieć jest już w drodze.
Potrzeba drewna.
Może jeszcze trochę tych. A, czemu nie? No w sumie piwo też bym zrobił.
Potrzeba drewna.
No to tutaj zrobię piwo. Tak daleko nie łazili. Dobra. I od razu raz, dwa, trzy, cztery. I okej, tutaj sobie tyle ich zrobimy. I za resztę
Uwaga, uwaga, wyruszamy.
już kupimy, wyślemy na wieżę.
Dokąd idziemy? Już wyruszamy.
No, ten sam, ten sam zamek jednak robi. To dobrze, lepiej dla nas. Też w sumie, czy jest jakaś różnica? Wydaje mi się, że nie.
Potrzebujemy więcej drewna.
Drewna, nie mam drewna, super, świetnie.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Robimy sobie tak, tak, tak. Więcej pikarzy. Hmm, chyba nic nie zdążą upiec do tego momentu. To trudno, będzie trzeba kupić coś. Jakąś żywność, jak się nie pilnuje tego. To dobra. Tutaj mi powoli noszą, jeszcze tutaj trzech dam. Żeby więcej kamienia mi znosili. Tutaj jeszcze jedno na pewno się przyda. Nikomu nie zaszkodzi to. No, no i tutaj pięknie nam się kusze robią. Jestem bardzo z tego powodu
Potrzeba drewna.
zadowolony. Jeszcze jednego kuszarza tutaj zrobimy.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, ser.
Więcej sprzedamy. Kupimy też beduińsk-, e, beduińskiego medyka, żeby nam tu leczył. Zaraz będzie atak. No właśnie, idzie ten atak.
Zawsze gotowy. Dokąd tym razem?
Dlatego tutaj usuniemy jedno to, żeby nam się nie wdrapali na górę.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Aha, jeszcze ten kolega chce tu wbić. No jednak nie, jednak nie idzie. Dobra, jak nie chcesz iść, to nie idź. Ja tu mam dużo swoich problemów. Tak w zasadzie. Nie ma tu więcej drewna? Nie, właśnie na tych nowych mapach jest w większości problem taki, że powoli drewna brakuje. Zaczyna drewna brakować.
I to w wielu tych mapach jestem na tej rzece takiej chyba? Nie, nie na rzece. Na innej takiej mapie podobnej. Też zaczyna właśnie brakować. No jest takie jezioro jest po środku i tam zaczyna brakować. Po chwili już w zasadzie e, ten drzew. Więc no. Jeszcze sobie może jedno zrobimy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Ile szeryf tutaj zrobił, no to usunę to.
Możesz na nas łaskę.
I jeszcze jedno tu postawię. No tam to już za daleko będzie, to mi się nie będzie opłacało. Szeryf tutaj atakuje, jeszcze nie atakuje.
Dokąd idziemy? Zawsze nie będzie takie proste.
To gotowi.
Okej, no to dobra, to zrobię ten trochę chmielu.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Tutaj, a zapewne będzie dosięgał. Tutaj automatyczna sprzedaż od piętnastu. Jeszcze trochę więcej kuszników, co? Co za dużo kuszników, to nic nie szkodzi.
Potrzeba złota.
Im więcej, tym lepiej. Automatyczna sprzedaż oddamy sobie od trzydziestu, tak na spokojnie. Jeszcze trochę więcej piekarzy. E, o tak sobie zrobimy tych piekarzy. No i będzie git. Aha, jeszcze tutaj balistę bym zrobił. Może co?
Wasza łaskawość? Jak możemy pomóc? Zajmuję stanowisko na machinie obleżniczej.
Dokąd tym razem?
No już powoli mogę wojsko zacząć robić. E, tutaj w tej misji zrobimy sobie taki challenge. Z tej okazji, że wcześniej też zrobiłem challenge, tutaj też zrobię challenge. Czyli będziemy atakować głównie e, tymi beduińskimi, czyli harcownikami w roli głównej.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Nie, nie. To jeszcze mogę usunąć.
Mamy to nie będzie takie proste. Na rozkaz.
A, poradzili sobie świetnie.
No to w drogę.
Tak, i tutaj będziemy sobie atakować harcownikami
هل ستتحكم؟
i saperami i tymi burzycielami, no bo reszta to Kiepsko im idzie. Aha, muszę sobie jeszcze popularność zwiększyć jakoś. Robię tak i tak.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
I do tego jeszcze jedną kaplicę.
Ludzie bardzo ciebie cenią. Nasz skarb pustoszeje.
Mogę też podatki kosić, ale to zaraz.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się.
Tu sobie jeszcze, żeby szybciej mi ci się
Podwójne racje?
rekrutowali ludzie. O. O wiele szybciej. No i tak mi się wydaje, że to tak działa raczej na pewno. I mam taką nadzieję. Wolę żyć w takim przekonaniu.
Ludzie cię kochają, mój panie.
Dobra, dobiję popularność do stu. I lecimy dalej. Zaraz dobiję i będziemy robić pierwszy atak. Ale to już po cięciu, jak uzbieram w miarę dużo swoich jednostek.
Twoja popularność rośnie.
I tak, jesteśmy z powrotem. Udało mi się zebrać armię stu czterdziestu harcowników, dwudziestu czterech saperów i dwudziestu trzech burzycieli.
Jesteśmy atakowani.
Na pytanie, czy to wystarczy, odpowiadam wam, że na pewno wystarczy. Tak, dobra, to sobie tutaj podejdziemy tymi. Saperzy tutaj od razu mogą iść.
Wiadomość od Perły.
No.
Walczysz jak diabeł wcielony.
Zobaczcie zaraz, jak ci harcownicy, kurde, walczą, jak normalnie. Pięknie walczą. Już tutaj widać, że ci nie żyją. Tutaj trochę podejdziemy.
Wiadomość od szeryfa.
Okej, dobra.
Pieniądze. Dajcie mi tu poborcę podatkowego.
Tutaj zaraz podpali, czy nie podpali?
Wiadomość od szeryfa. Dlaczego nie pójdziesz i nie zagrasz z kimś innym?
Nie podpali. No dobra, no to super. Jeszcze lepiej dla nas. Ci saperzy to zaraz rozwalą.
Wiadomość od szeryfa. To mój zamek właśnie niszczy.
Burzyciele zaraz tam wejdą. No. Tych saperów trochę wycofamy, bo oni są dużo warci. Harcowników tam wyślemy, oni zaraz niszczą, no i już po, po szeryfie jest. Robimy sobie kolej, kolejną armię harcowników. No, czemu oni nie chcą wejść?
Brakuje nam tego, co ty z pewnością posiadasz.
Co ci brakuje, mój kolego? dwudziestu, nie mam dwudziestu, ale dam ci sto chleba. Aha, ten teraz nie, nie radzi. On wcześniej sobie radził. Ten sułtan wcześniej zabił tego.
Wiadomość od sułtana.
No dobra, to od razu
Ognisko płonie jasno. Jedź dalej, mój zaufany sojuszniku.
też sobie go rozwalę przy okazji. Na, gdzie to było? Na V? Na V było.
Ognisko płonie jasno.
e, skrót do beduińskich jednostek.
Jedź dalej, mój zaufany sojuszniku.
No to dobra, no to ja teraz tego rozwalę. Zresztą tu chyba idzie na atak, co?
Wiadomość od sułtana.
A, idzie. No trudno.
O, co za radość! Twój okręt przybył.
Zobaczymy, czy ja go harcownikami rozwalę. Domyślam się, że tak.
Wiadomość od króla Filipa.
Nasze plany się rozleciały. Co król może jeszcze zrobić?
Ten Filip też mnie czasem... Ja, ja go nie lubię. On jest takim żabojadem jednym.
Wróg się zbliża. Musimy być dzielni, nie możemy się zachwiać.
No, no, no taki żabojad, no co tu dużo więcej mówić.
Trzymać się, trzymać się. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dobra, wy się wycofajcie, bo chyba tam nic nie pomożecie. A jedynie możecie zaszkodzić.
Co ty z pewnością posiadasz?
No, no proszę bardzo. Kolejny wróg pokonany.
Zamek jest nasz, wielmożny panie.
Wiadomość od króla Filipa.
Ciemność stąpiła na mój zamek.
Trochę medyków jeszcze dorobię.
Jestem zgubiony.
Dobra, wyślę tu. No a gdzie? No tutaj.
مثل قط الصحراء.
Tu. Nie, gdzie? Tutaj trochę.
Wiadomość od sułtana.
Twoje ognisko płonie jasno. Jedź dalej, mój zaufany sojuszniku.
Tutaj, tak? Tutaj, no. Więcej nie mam. Może teraz wartownika?
Wiadomość od sułtana.
Wartownika może zrobię.
Twoje ognisko płonie jasno.
No ale to...
Jedź dalej, mój zaufany sojuszniku.
Dobra, trochę im pomożemy, co? Bo ja też mam dużo złota.
Wiadomość od sułtana.
O, co za radość! Twój okręt przybył.
dziesięć kamienia, no wyślę ci, no. Nie wiem po co ci, tobie też wyślę, bo ty też chyba potrzebujesz, co? Na tam odbudowę trochę twojego zamku z piachu i gliny. Właśnie muszę pamiętać, żeby tych rekrutować.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
هل ستتحكم بي؟
Dużo, dużo harcowników.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
نطلب مساعدتك.
Spichlerz jest zapełniony, mój panie.
كيف يمكننا مساعدتك؟ هنا الهدف.
Spichlerz jest zapełniony, no to dobra, no to dam na cztery.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie. Nasz skarb pustoszeje.
Dodatkowe podatki.
Lud czci twoją osobę, panie.
هل ستتحكم؟
Myślę, że nikt się nie obrazi. Raczej myślę, że na pewno nikt. To co, widzimy się w kolejnym ataku. Dobra, widzimy się w kolejnym ataku. dwieście pięćdziesiąt harcowników, dwudziestu trzech saperów, jeden nam wcześniej zginął, trzynastu burzycieli i sześćdziesiąt dziewięć e, tych kolegów.
تحت أمرك.
أشفق عليهم.
Sobie tutaj wyślę, żeby trochę tutaj rozróby zrobili.
لن ينجو أحد.
Raczej nikomu to nie zaszkodzi.
مطارقنا جاهزة.
Jedynie mi może pomóc. Dobra. Wy tutaj od razu idziecie na atak.
هل ستتحكم بي؟
Tutaj wam trochę pomogę.
Jesteśmy atakowani.
No, zaraz tutaj zostaniecie rozwaleni. Burzyciele też tutaj mogą trochę podejść. Dobra, jeszcze tutaj rozwalę ten, żeby tu przypadkiem żadnych wojsk nie robił kolega. Nasz kochany, no jak on wojska nie ma? On chyba na atak poszedł? Nie, nie, coś jest, coś jest za łatwo, kuźwa. Dobra, wy też idźcie tam na górę. Na górę. Wy się wycofajcie. No. I dobra. Kolejna wygrana z naszej strony. Jest jeszcze więcej tych wielbłądów zrobię, lansjerów. Nikomu nie zaszkodzą.
Wiadomość od sułtana.
Twoje ognisko płonie jasno. Jedź dalej, mój zaufany sojuszniku.
Wy możecie iść na tą perłę szarą.
Wiadomość od sułtana.
Twoje ognisko płonie jasno.
Ej, kuźwo jedna.
Jedź dalej, mój zaufany sojuszniku.
Atakują. Bo ci kuźwa
Wiadomość od sułtana.
podpalę wszystko.
Może jutro, albo w jakiś inny dzień, ale nie teraz, mój bohaterze, nie teraz.
Dobra, mój bohaterze, wybaczam.
Jeśli tego pragniesz.
Dobra, wy czwórka, możecie podejść w sumie.
O, co za radość, twój okręt przybył.
Dobra, w sumie tych też mogę dorobić, bo ja... O, on idzie na atak akurat teraz. To idealnie się składa.
Może jutro, w jakiś inny dzień, ale nie teraz, mój bohaterze, nie teraz.
Ja ich tutaj wykasuję szybko. Tych kolegów. Dobra, i już tutaj zacznę atak.
Masz piękny zamek. Wkrótce będzie mój.
Świetnie. To się świetnie składa, widzowie. Jest normalnie bailando, tyle mogę powiedzieć na ten temat. Wy tam idźcie trochę niszczyć, trochę z, z was zostanie tutaj, żeby trochę tak, wiecie. Ciup, ciup, ciup. Gdzie wy jesteście? No bicie tu, bicie tu, szybko, szybko, szybko. No te mangonele też nie działają. W ogóle te misje są jakieś czasami, no niektóre takie rozwalone, że tak powiem. Bo ten, no i teraz wchodzę tutaj, a nie, tutaj masz wchodzić. Wy tutaj zniszczcie, nie wiem co, to jeszcze zniszczcie.
Wielu ludzi nie Co niby powinnam zrobić?
Nie wiem, idźcie na górę. Nie, nie, wy nie, wy nie. Jeżeli mi tu przyjdziecie kolejni, no to... No, wchodźcie tam na górę.
To... No widzicie, ich trochę ubywa, ale są dobrym wyborem.
Umrę tak, jak powinna umrzeć każda dziewczyna, tocząc krwawą wojnę.
Dobra, ty już też, sułtanku, atakuj.
Twoje ognisko płonie jasno. Jedź dalej, mój zaufany sojuszniku.
No, dobra, jeszcze im mu trochę złota wyślę. W ramach podziękowania. Temu też, że zaatakuje.
Twoje ognisko płonie jasno.
Trzeba wynagradzać naszych kolegów.
Jedź dalej, mój zaufany sojuszniku.
Okej, sto siedemnaście, no i kolejny atak, akurat kiedy ja chcę atakować.
Wiadomość od sułtana.
Piąteczka i czwóreczka.
Jeśli tego pragniesz.
A wy jedyneczka, tak? Tak. Chodźcie szybko, szybko, szybko. Wy tutaj. Burzyciele też jakoś tak.
Wiadomość od sułtana.
O, co za radość.
No, to się...
Twój okręt przybył.
Jak to się uda, to będę w ciężkim szoku tak naprawdę.
Wiadomość od perły.
Dobra, wy tutaj atakujcie tych. Tym przypadkiem moi ci harcownicy tutaj piękni i wspaniali
Wygląda na to, że masz na dobrą przewagę.
nie zostali rozwaleni. Okej, tutaj kolejni idą. No, szybciej tam niszczcie te mury. Okej, szybko idźcie tam, idźcie tam, idźcie tam, idźcie tam. Burzyciele też, no i to jest już kolejna wygrana. No, tak nie wiem, kurwa, bo się załamie inaczej. Oj. Oj.
Niewielu ludzi, a moja gospodarka.
Oj.
Niby powinnam zrobić.
Oj. Oj. Jest kuźwa ten lord jebany.
Wiadomość od perły.
Dobra, sułtan, mam nadzieję, że dobije. Ej, gdzie ty jesteś? Szybko tutaj tymi lansjerami. Tutaj szybko trzeba gospodarkę niszczyć. Ile on ma H P? Ja nie wiem, gdzie on się w ogóle podział tak w ogóle. Ja go tu nie widzę.
Wiadomość od perły.
Słodkie zwycięstwo!
Jej nie widzę. No nie wiem, tak szczerze. Ty, ja pitole. Ty, no ale gdzie ona jest? Widzicie ją? Bo ja nie widzę.
To jakby jej w, tutaj w tym zamku nie było. Ty, to jest chore w ogóle.
هل ستتحكم بي؟
Gdzie kuźwa ten sułtan z tymi atakami? No i gdzie ona jest? No tutaj nie ma. No widzicie ją? Bo ja nie.
الهدف.
No, no, ej, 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 ja nie wiem kuźwa o co chodzi.
هل ستتحكم بي؟
Wy kuźwa chodźcie tutaj. Dobra, robimy kolejną armię. Tutaj sobie zrobimy tych, tych, tych i trochę tych. Nie wiem, czy oni w ogóle dojdą do, na ten czas.
هل ستتحكم بي؟
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
No i gdzie ona jest? Nie widzę.
ذلك شرف ينجو.
Dobra, wy tutaj niszczcie, żeby przypadkiem za szybko się nie rozbudowała. Nasza koleżanka.
هل ستتحكم بي؟
Ty no, what the fuck?
Jesteśmy atakowani.
Twoja potęga rośnie.
Ty no, ja jej tu nie widzę, a tutaj jest. Dobra, widzę. Ona się tak daleko schowała. No dobra.
سعادة تحت تصرف. أنا هنا. هل ستتحكم بي؟
O Boże, żebym sobie challenge wymyślił beduińskimi, ale ta jak daleko tam była dlatego, no.
هذه الصحراء، تعرف هذه الصحراء، تعرف هذه الصحراء
Trochę za szybko ten. Indyk myślał o niedzieli, a w sobotę łeb ucięli, że tak powiem.
مثل قط الصحراء. أمرك. هل ستتحكم؟ Twoi sojusznicy.
Wiadomość od sułtana.
Może jutro, albo w jakiś inny dzień, ale nie teraz, mój bohaterze, nie teraz.
Ktoś masz pieniędzy? Aha, im się nie chce rekrutować po prostu.
Wiadomość od sułtana.
Może jutro, albo w jakiś inny dzień, ale nie teraz, mój bohaterze, nie teraz. هل ستتحكم بي؟
No nie wiem. Średnio to widzę tak szczerze.
جاهزة. هل ستتحكم بي؟
Kuźwa, wy tutaj idźcie. Nie się zastanawiacie.
روح الصحراء لن ينجو أحد.
A wy tutaj.
ذلك شرف لنا.
No jak się schowacie za budynkiem, to oni nie widzą. To jest ciekawe akurat w tej twierdzy. Chociaż czekaj.
يدك التي ترشد
Jak on ma zamkniętą bramę, będzie miał? Aha, ma jeszcze drugą bramę. No to nieważne.
أسحف عليه.
Nie działa akurat w, tak jak myślałem.
هل ستتحكم؟
No chodźcie tu wszyscy. No i przyspieszę od razu i szybko to zrobimy, co? Mam nadzieję, że szybko tym razem. Ile ona ma jednostek? Perła siedemdziesiąt sześć, a ja ile będę miał?
سكاكيني تصرف.
sto siedemdziesiąt cztery. No dobra, może jakoś się uda. Na wypadek jeszcze więcej tych harcowników. Oni tu mogą przyjść? Nie, nie mogą.
هذا لا يعني لنا شيئا.
To dobra, no to tutaj jedynka.
الهدف. لنذهب.
Zapie-, zapieprzajcie.
هل
Tutaj dwójka i trójka.
كيف يمكننا مساعدة؟
Może się coś uda.
رماحنا حادة. أين أعداؤنا؟ ذلك شرف لن ينجو أحد. روح الصحراء. أنا أرى ذلك.
Oni myślą, że, że sobie dadzą radę.
هل تطلب مساعدة؟
A coś kuźwa. Nie. Nie mądrzy.
سكاكيني. أنا هنا.
Dobra.
تصرف.
dwieście.
ما هو الهدف؟
Na pewno musi się udać.
الهدف.
Jak to się nie uda, to yy, usuwam wszystkie filmy. No, na pewno się uda. Dobra, jeszcze na nich poczekam. Wy tutaj, nie wiem, no, roz, rozwalcie to, to, to.
عليهم. أسحف عليه. لن ينجو أحد.
I przy okazji tutaj mogę jeszcze tych dodatkowych wysłać. Dobra.
هل ستتحكم؟
I robimy atak drugi.
أوامرنا. يدك التي ترشدنا. الجمال جاهزة.
No, wygląda na to, że masz nade mną przewagę.
No i teraz szybko tam idźcie na górę.
Wielu ludzi powinno go z tobą Co niby powinnam zrobić?
Okej, dobra. Perełka jest w dobrym miejscu i wygrana. I to była prosta misja.
Umrzeć każda dziewczyna, tocząc krwawą wojnę.
Z sułtanami, no teraz się nie udało, tak jak wcześniej właśnie ten sułtan, żeby zabił Filipa, no ale trudno się mówi.
Zwycięstwo!
Niezły plot twist wtedy był, aż się tego nie spodziewałem. Także no, dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę, suba, do zobaczenia.